Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z taką y, szybką inspiracją. Nie powiem, że prostą, bo y, tego typu prace, jakie dzisiaj sobie tutaj wykonamy na, y, na kanale, y, one stwarzają mi chyba najwięcej, y, najwięcej problemu. Ktoś by może powiedział, że męska kartka y, może stworzyć y, jakieś y, kłopoty. Mm, Nie będę tego negował, bo, bo niektóre męskie kartki no, są trudne do zrobienia, ale chyba dla mnie trudniejsze są do wykonania kartki dla chłopca w wieku dziesięć, dziewięć, dziesięć plus wzwyż, tak do piętnastego, do piętnastego roku życia, ponieważ jest, no, moim zdaniem jest bardzo mało yy, kolekcji papierów, które, yy, które nawiązywałoby do tego, więc może tutaj taki malutki mój apel do, produ-, do producentów papierów do scrapbookingu, żeby może coś, coś pomyśleć, bo tak jak dziewczynie jest fajnie, tam zawsze jakiegoś kwiatka się przyklei, czy, yy, czy nie wiem, jaką, jakieś kosmetyki, szminkę, czy jakieś perfumy, coś takiego, jakieś, tak jak mówisz, jakieś kompozycję kwiatową ułożyć, jakąś postać i już ta kartka jakaś tam na urodziny jest. A dla chłopca, no tutaj trzeba, yy, trzeba już dopytywać, czym się interesuje. No problem się już jeszcze większy robi w tym, jeżeli chłopiec nie ma jakichś takich szczególnych zainteresowań, yy, więc no ciężko, ciężko tak yy, też to wszystko yy, zebrać, żeby to była jakaś całość, a jeszcze yy, korzystając z grafik, yy, yy, grafik yy, internetowych, żeby to jeszcze jakąś miała taką spójność, no jest dla mnie, powiem szczerze, że jest, yy, jest troszkę problem. Yy, tutaj troszeczkę pom-, pomogła mi kolekcja Craft O'Clock, na której będę teraz dzisiaj pracował. Yy, Hey Dude, coś takiego, nie wiem jak to się, jak to się nazywa. To jest taka może bardziej taka męska, męska kolekcja, ale jest taki, kilka takich, o, na przykład takich y, grafik chłopców, których ja, których ja sobie tutaj wybrałem. Y, tak jak widzicie, są jakieś prezenciki, jest jakaś piłka nożna, chłopiec może grać w piłkę nożną, y, są jakieś buty do, y, do gry w piłkę. Y, czym taki chłopiec może się jeszcze interesować? No teraz przede wszystkim komputery, gry, konsole, smartfony, więc no jest i komputer, jest i, bo powiedzmy smartfon, iPhone, jak ktoś tam zwie, jakieś coś, te joysticki do gry, jakieś, że, jak, no, że to są urodziny, jakaś takie coś, ciasteczko. No i przede wszystkim tutaj chciałem zaznaczyć, no, no wybrałem grafikę takiego, takiego chłopca. Tutaj ja go, ja go sobie umieszczę tutaj właśnie na takim, na takim kółeczku, żeby on tutaj miał, jako tło posłuży mi taki element wycięty z wykrojnika, tutaj też z tej kolekcji. Tu sobie zrobimy takie, takie tło i tutaj mam już przygotowaną oczywiście bazę. Baza, będę pracował na bazie C sześć. Ona jest obklejona, a to jest od czego? A musiałem pewnie z czymś ściągnąć. Wybrałem taki tutaj ciemny grafik, to jest z tej okładkowej, z tej okładki taki ciemny, a żeby się to tak fajnie tutaj wybijało, to wybrałem taki, taki jasny kolor. Nie wiem, czy wy dajcie znać w komentarzach, czy dla was też, czy dla was też właśnie tworzenie takich prac dla właśnie dla takich nastolatków, dla chłopców, to no, no to tak jak powiedziałem wcześniej, no jeżeli ten chłopiec się interesuje piłką nożną, można zrobić piłkę, kartkę w charakterze no już takim sportowym, piłkarskim. No jeżeli te gry komputerowe, no to mogą ten, no, dla mnie, no tutaj ja oczywiście dopytywałem, czym się chłopiec interesuje, no to ta osoba, która sobie zam-, za-, zamówiła u mnie tą karteczkę, no nie była tak do końca w stanie sprecyzować, czym się to dziecko interesuje, bo to taka dalsza ciocia, więc, no więc takie, powiem szczerze, nie lubię ro-, nie lubię robić kartek, yy, zrób co, na, na zasadzie zrób co uważasz, bo ja mogę uważać co innego, a kto inny może uważać co innego i to jest dla mnie właśnie najgorsze, no ale jak już muszę zrobić, no to coś staram się takiego właśnie dopasować, żeby to było wiekowo. Mam nadzieję, że trafię, że ta kartka będzie się, yy, będzie się podobała. Jeszcze tutaj zaznaczę, że napis mam, yy, tutaj taki wszystkiego najlepszego. Yy, to pochodzi z takiego arkusza z naklejek od yy, Scrablowe chyba, coś takiego. I wybrałem taki zwykły napis wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Nie będę przeciągał, żeby tutaj ten filmik nie trwał, bo to ma być taka szybciutka, szybciutka inspiracja z niełatwą, <coughs> z niełatwą karteczką. Więc o, i tutaj mam jeszcze takie, kiedyś chyba wycinałem wykrojnikiem takie gwiazdeczki i te środki z tych gwiazdek mi zostało, więc ja sobie tutaj parę takich gwiazdek tutaj też gdzieś, gdzieś przyczepię, niech już to będzie taka, taka karteczka yy, fajna, że tak powiem. A czy wyjdzie fajna, to zobaczymy na sam koniec. Dobrze, za standardowo zaczniemy sobie. Tutaj mam klej na gorąco włączony. Mam klej, ja tylko sobie zerknę, czy, czy nagrywa, nagrywa. Coś się tam zegar przesuwa, więc, więc coś jest. Yy, zaczniemy sobie, ja sobie zacznę oczywiście standardowo od obklejenia bazy. Tak jak wcześniej wspomniałem, baza C sześć.
Klej mi się pomalutku kończy. Trzeba będzie gdzieś w otchłaniach szuflad poszukać, poszukać nowych. A jeżeli chodzi o właśnie o te kolekcje takie dla nastolatków, to na, na razie chyba tylko Craft O'Clock wyszedł na jakieś takie moje oczekiwania, bo dla dziewczyn, yy, chyba dla nastolatek, dla dziewczynek jest chyba yy, Bratnie Dusze, tak mi się wydaje, że tak to się nazywa. Taka ta kolekcja. O, widzicie, końcówka i mi się już będzie przytykał. Przytykał klej, ale nic, damy radę. I no a tutaj, no to ta kolekcja właśnie też z Craft O'Clocku. No tyle, że tam oczywiście większość jest takich męskich właśnie dla nastolatka. Chcia-, chciałbym, żeby się właśnie pojawiła. Chętnie pierwszy ku-, pierwszy sobie kupię, pierwszy zamówię taką kolekcję typowo dla, y, taką kolekcję typowo dla, typową dla nastolatków, żeby można było taką kolekcję wziąć, wyciąć elementy i fajne, fajne projekty, yy, yy, fajne projekty stworzyć. Nie każdy chłopiec ucieszy się, jeżeli tu będzie tylko jakiś tort przyklejony, czy jakieś baloniki, bo, bo wie, tacy chłopcy, yy, to jest taki wiek, ja mam chrześnicę w takim wieku i oni są tak, bo ja rozmawiałem na temat czasem, yy, na temat, yy, z kuzynką rozmawiam na temat prezentów na Mikołaja, co by chciała dostać, czy na urodziny, no to ona mówi, że to jest właśnie taki wiek, że ona by jeszcze chci-, jeszcze jakby dostała lalkę, to by się tą lalką pobawiła. Oficjalnie się już lalkami nie bawi, ale jeszcze gdzieś tam po kryjomu się pobawi. Tu, tu, tu już jest taka o, nastolatka już, y, taka, y, niby, y, w cudzysłowie oczywiście, y, dorosła, dorosła dama, a, a, ale właśnie jeszcze jest, yy, właśnie jest na takiej zasadzie, że, że jeszcze gdzieś tam jak nikt tak za bardzo nie patrzy, to jeszcze by się tam jakimiś zabawkami yy, pobawiła. I to jest właśnie takie, yy, taki drażliwy temat, że niby nie, a, a jeszcze jednak coś tam, coś tam by jeszcze się po, pobawili. Nie wiem, czy ja to nie miałem z tej, na tej stronie, żeby to troszkę rozmaicić i chyba tak zrobimy. Ale najpierw skończmy sobie. Mam takie gorąco w pracowni, że normalnie muszę sobie czoło wycierać, bo jestem cały, Cały mokry. Nie chcę włączać tutaj wiatraka, bo by mi normalnie wszystko, wszystko by mi tutaj zdmuchnął. Ja sobie teraz tylko wezmę, wezmę sobie bermatę i sobie tutaj podetniemy. I sobie troszkę jeszcze tutaj nawet o to wyrównamy. Podniesiemy. Troszkę tą karteczkę zrobimy przestrzenną. Dobra, teraz sobie smarujemy tutaj spód bermaty i, ją, i to sobie teraz przykleimy tutaj do bazy. Aha. I właśnie postanowiłem nagrać taką karteczkę, bo wydaje mi się, że jest cały czas mało takich inspiracji dla właśnie dla, dla, dla chłopców, nastolatków, bo dla dziewczynek to ja mówię, że prosto jest robić karteczkę, zresztą wychodzi tyle tych, tych nowych kolekcji, że to... Dobra, i to sobie teraz damy tutaj, troszkę sobie posmarujemy. Nie będę to tak dokładnie przyklejał. Smarował całego, troszkę sobie tutaj podziabamy klejem, żeby się tylko przykleiło i trzymało, żeby w razie czego nam nic nie, nie poodpadało. Biorę sobie to i mogę sobie to spokojnie tutaj takie, wiecie co, yy, ostatnio się łapię na tym, że wydaje mi się, że gdzieś mi się udarło albo coś, a to mi yy, schodzi ta naklejka. Muszę chyba ją całkiem, chociaż klej się już kończy, nie będę nie będę już tego yy, ruszał. Już niech tak ja tu jakoś te śmieci jeszcze z tej całej naklejki wytrzymam.
I to sobie wytniemy. To kółeczko y, białe, które mam tutaj pod spodem z tym, z tym wzorkiem, to jest chyba ja sobie y, decydując się na y, kupno już y, ładnych parę lat temu maszynki do wycinania Sizzixa, y, stwierdziłem, że zamówię sobie oczywiście wykrojniki y, i oczywiście, że najbardziej, przy-, najbardziej przydadzą mi się wykrojniki, że tak powiem. Tu mam jakieś ścinki, yy, ścinki bermaty, to będziemy sobie to układać. Yy, że kółko mi się najbardziej przyda i to jest właśnie to. I to sobie damy gdzieś tutaj, żeby troszkę tego było tutaj widać z tej strony. I teraz tego chłopca sobie damy też na pod, na podniesienie, podwyższenie. I też go sobie tutaj dziabniemy na, na dwóch elementach. Tutaj muszę troszkę przyciąć. Pójdzie tutaj. A to też muszę przyciąć. Bardziej taki prostokąt zrobić. I to pójdzie, i to pójdzie tutaj. I tego, to, tego chłopca sobie damy tutaj na to kółko. O. Dobra. Gorąco, gorąco. Tutaj patrzę, czy się nagrywa. Nagrywa się chyba. Tak. I teraz właśnie chciałem tutaj te umieścić te szmery, bajery, komputery. Tu i tu. Czyli to mogę sobie spokojnie na spód tutaj włożyć. Tego smartfonika podniesiemy sobie Podniesiemy sobie na bermatę. Jego damy sobie gdzieś, gdzieś tutaj. I to sobie też damy gdzieś tutaj. O. Damy sobie tu i damy sobie tu. I spróbujemy sobie to tutaj przykleić. Tutaj mam jeszcze babeczkę. Więc dajmy teraz tu. Tutaj z tej strony dajmy sobie te, tylko sobie tutaj przytnę. O, dajmy sobie te, może nawet trochę wyżej te prezenty. O, żeby one tutaj było trochę, że to jest na tym kółeczku dane. Dajmy sobie piłkę. Tutaj sobie damy te buciki, tylko ten napis będę, ja chciałem, żeby ten napis mi się tutaj, o, dobra, damy tutaj ten napis. Piłkę damy sobie na bermatę i tą piłkę sobie damy tutaj. Może by te balony tutaj, o, tam wsuniemy, widzicie? Tam pod spód, o, tu, o. Niech będą te baloniki i te buciki by mi tutaj jeszcze pasowało podnieść. No tu mam jeszcze ten prezencik.
A może dajmy tu? O, przyklejmy. Przyklejmy ten prezencik tutaj. O. A tutaj dajmy sobie te buciki, tylko będę musiał pewnie podwójną tutaj jakąś bermatę wystosować. Tu i tu jeszcze jedną. Wow. Spadło mi. Patrzę tylko, czy, czy nagrywa, nagrywa. I tutaj to przykleję, zobaczę, czy... A dajmy jedną tu, żeby to troszkę podnieść. Damy tu, damy tu. I te buciki będę chciał przykleić tutaj. Niech one sobie tutaj tak będą. I ten napis też będę chciał. Tu mam nawet taki pasek, co odcinałem. On mi się tutaj fajnie zmieści. Więc ja sobie tutaj go umieszczę. I ja będę chciał ten napis właśnie dać tutaj na środek. Tu mi coś brakuje. Może tu wsuniemy tą, pewnie tu pod, pod troszkę przytniemy i zetniemy i wsuniemy tą babeczkę tutaj, bo to mi się tam coś za pusto zrobiło. O, dobra, niech ta babeczka tutaj będzie. Tylko jeszcze ten napis bym tutaj chciał blokować. Widzicie, jak mamy przygotowane elementy, mamy wszystko fajnie zrobione.
To taką karteczkę idzie bardzo fajnie szybko, szybko przygotować. Oczywiście teraz będę walczył z włosami z kleju na gorąco, bo się normalnie nie, od, nie odczepi. Hmm. Dobra. Wydaje mi się, że taka karteczka prosta, fajna. Mało u mnie właśnie takich inspiracji typowo takich chłopięco-nastolatkowych jest, więc ja sobie tylko teraz, no jest nawet gdzieś w buzi mam te kłaki z kleju. Ja sobie tylko teraz tutaj przyłożę, zobaczę, jakby to się tutaj yy, prezentowało. Tu, a tutaj sobie damy takie, no, tu i tu jest taka malutka gwiazdeczka. O. I chyba na tym, na tym przestaniemy, bo chłopcy, jak to mówią, nie lubią. Tu będzie jedna, tu będzie druga. Dajmy sobie to, tą tu, tą tu. I dajmy sobie jedną tu i drugą tu. I jedna pójdzie tu, a druga pójdzie tu. Troszkę klej mi tutaj wyszedł, ale ciabniemy. I powiem Wam szczerze, że karteczka dla nastolatka jest gotowa. I oczywiście tutaj muszę jeszcze te poobdzierać z tych yy, włosów, włosów klejowych. Do środka tylko wystarczy, yy, wystarczy wkleić yy, życzenia. Tutaj tylko po, potem przykleję naklejkę, że ja wykonałem tą, tą pracę, więc taka inspiracja yy, jako kartka dla, dla nastolatka. Mi oczywiście się już wydaje, że ten napis jest krzywo, ale już nie będę, już go nie będę od, obkle-, odklejał, już nic nie będę tutaj robił. Troszkę tu nam znikło to kółeczko, ale coś się tam pod spodem dzieje, więc jakoś, y, jakoś to y, tutaj wszystko, mm, wszystko jakoś chyba ze sobą współgra. Dobra, tyle. Miał być krótki filmik, więc jest krótki filmik, pewnie około dwudziestu pięciu minut będzie trwał. Mm, oczywiście, jeżeli ktoś y, czuje potrzebę zainspirowania się, to oczywiście może jak najbardziej, po to tutaj ten y, kanał y, tworzę, więc jak najbardziej można się, y, można się y, inspirować. Mi to sprawia bardzo dużo przyjemności i frajdy, że mogę właśnie tutaj coś y, tworzyć i, i ktoś może się tym za... O, tu jeszcze jest jedna gwiazdka. Y, zainspi-, y, zainspirować. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję stałym widzom, którzy śledzą mój kanał, którzy dopingują mnie do tego, żeby dalej tutaj na tym, na ten kanał nagrywać filmy i umieszczać właśnie dla Was inspiracje. Nowych widzów oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Jeżeli wciśniecie dzwoneczek, na pewno zostaniecie poinformowani, że na kanale pojawił się, pojawiła się jakaś nowa, nowa inspiracja. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, Facebooka, Instagrama, TikToka, Pinteresta. Tam też znajdziecie różnego rodzaju inspiracje, więc zachęcam do, do zaglądnięcia i być może tam zostawienia jakiegoś śladu po sobie w postaci jakiegoś kciuka do góry, jakiegoś serduszka albo jakiegoś nawet i komentarza. To, to, to naprawdę dla twórcy, który tworzy i umieszcza rzeczy w sieci, jest bardzo miłe i, i przyjemne. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i już dzisiaj zapraszam Was za tydzień na kolejny film z kolejną inspiracją. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!